Kurde, no czemu się zatrzymuję? Chciałem nagrać Podhale. Ała. Kichać mi się chce, moi drodzy. Wczoraj byłem trochę przeziębiony. Kurczę, ładnie jest to Podhale. To nawet nie jest jeszcze Podhale, ale jeszcze nie nagrywałem tych okolic w moim życiu. To jest mój przedostatni dzień wakacji w Polsce. Kurde, znowu nie widać. O, ładnie tu. Tak ładnie, bardzo ładnie tu. Nie spodziewałem się, że będą takie widoki. To jest dla mnie dość duże zaskoczenie. Ale wyobrażam sobie, jak musi być zarąbiście przy samym Zakopanem. Ciekawe, ile będę jechał godzin do Zakopanego stąd. Dużo domów tu jest, powiem wam. Muszę nowy materiał wysłać na YouTube. O, dużo bogaczy, jak widać, też się tu buduje. Ja pierniczę, jak tu ładnie. Żałuję, że tu nie mieszkam. Chociaż tu jest trochę tak nierówno i ciężko by się jeździło na rowerze. Ale widoki naprawdę są zarąbiste. No. W Anglii nie ma takich ładnych krajobrazów. Kurczę, tu się zaczyna tęsknić za Polską. Chyba się tu na stałe przeprowadzę, moi drodzy. Nie mam zaplecza finansowego. Gdyby nie to, to bym wrócił do Polski na stałe. No ale cóż, jest jak jest. No to już tak trochę jak na Podhalu zaczyna być. Ciekawe, o której godzinie dojadę do Zakopanego. Żałuję, że nie przyjechałem tutaj w tamtym roku. W tamtym roku trochę takie byle jakie lato było. Takie trochę byle jakie. Chłodny był sierpień w tamtym roku.
O kurde, tu dużo domów, ja pierniczę. Zastanawiam się, moi drodzy, czy nie zmienić ustawienia. O, jaki ładny to austriacki dom. Austriacy też się kiedyś tu budowali, bo te tereny były pod zaborem austriackim. Kurde, jak ładnie, ja pierniczę. Żałuję, że nie zrobiłem teraz moim aparatem zdjęć. Ale to musiałbym dosyć szybko robić. Wow. Wow, niesamowite. Ale Tatry muszą być piękne. Pierwszy raz w moim życiu będę widział te góry, moi drodzy. Tak ja żałuję, że ja tu nie pojechałem wcześniej. Fajny materiał będziecie mieli na YouTube, na moim kanale. Dobra, przerywam, bo chcę nagrać.